Witam serdecznie, nazywam się Stanisław Kwas i jestem samozwańczym kustoszem Muzeum Wpadek Filmowych.
Producent prosił, bym przestał pajacować, więc przestałem.
Dzisiaj powiemy sobie o debiucie fabularnym Juliusza Machulskiego Vabank.
Ech, ciężko tak bez tych dowcipów.
Jak wiadomo, albo i nie.
Kurwa! Wiadomo przecież, że akcja filmu dzieje się w latach 30. Gdy Kramer udaje się do Natalii, co widzimy? Bloki wielopiętrowe charakterystyczne dla późniejszych i współczesnych lat. Żelbetonowa płyta nigdzie się nie uchowa. Uchowają się natomiast współczesne pojazdy. To znaczy, przynajmniej próbowały się uchować. Pod koniec filmu, gdy znowu Kramer znajduje się na tym samym podwórku, można zauważyć współczesne pojazdy, które zasłonięte są jakimiś materiałami. Kształty jednak mówią same za siebie. Ja tam widzę chyba malucha. W latach 80. chyba tym jeżdżono. Nie? I proszę Państwa, tradycji staje się zadość, czyli odbijający się operator. Gdy Kwinto wchodzi do biura komisarza Karelickiego, w szybie widać odbicie operatora. Filmowcy muszą chyba nienawidzić tego, co wymyślił szyby i lustra. Ale chyba na podobnej specyfice opiera się sprzęt filmowy. A może i nie. I jeszcze jedna wpadka z Vabanku 2. Przy więziennym murze, gdy Kramer obraca sztyca, nie trzyma nic w ręce. Następuje zmiana ujęcia i w Kramerowej dłoni znajduje się więzienna czapka. Brawa dla montażysty. Spadek od widzów również wybrałem polski film Miasto Prywatne. W scenie w Monopolowym rozbita jest zupełnie inna butelka wódki niż ta trzymana. Błąd filmowy nadesłał SSBN. <laughs> Nie ciesz się, teraz koledzy będą wytykać palcami, że lubisz mój program. Na pocieszenie masz tą nagrodę. A jeżeli ty również lubisz mój program i się tego nie wstydzisz, to ślij wpadki z fotosami na sk@wp.tv. Do wygrania jest ten filmik. I przypominam, z fotami wpadek, nie swoimi. Pani Aniu, pamiętam.